Aleksandra jest przerażona, że nie zdąży na czas i jej syn padnie ofiarą pedofila, który zwabił go do parku.
Zobacz!
Maciek! Maciek!
Maciek, odsuń się od niego!
Maciek! Jest.
Odsuń się. Spokojnie, ej, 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 spokojnie. Ola! Ola, to ja!
Przemek?
Tata?
Tak, to ja.
Dlaczego udajesz pana dinozaura?
Ja nie udaję. To ja jestem panem dinozaurem.
Naprawdę, ale bez sensu.
O Maciek. Wiem, że mnie nienawidzisz, bo skrzywdziłem ciebie i mamę. Ale ja cię kocham i zrobię wszystko, żebyś był szczęśliwy. Dlatego zacząłem przebierać się za dinozaura i nagrywać te filmiki, bo wiedziałem, że ci się spodobają.
Serio?
Dlaczego mi nie powiedziałeś, że to ty? Pisałam do ciebie, chciałam porozmawiać, a ty mi uciekłeś.
Bałem się, co sobie pomyślisz. Co Maciek sobie pomyśli, jak dowiecie się, że to ja. Przecież wy już nie chcieliście mieć ze mną nic wspólnego. Dopóki nie wiedzieliście, że to ja, dalej mogłem nagrywać filmiki i dawać radość Maćkowi.
To po co napisałeś do Maćka, że chcesz się z nim spotkać w parku? Wiesz, ile strachu się najadłam, jak zobaczyłam, że nie ma Maciusia w domu?
Po prostu Maciek do mnie napisał, że mu smutno i że chciałby mnie poznać. Byłem akurat niedaleko, bo kręciłem nowy filmik. To napisałem, żeby przyszedł. Znowu dałem ciała.
Delikatnie mówiąc.
Ale staram się być lepszy i naprawdę już nie piję. A tamta akcja sprzed dwóch tygodni... Ech, sorry, ale to była jednorazowa wpadka.
Przemek, proszę cię, ja już nie mam siły słuchać twoich kolejnych obietnic. W ogóle nie wiem, co mam ci teraz powiedzieć.
Tato, a przyjdziesz jutro na moje urodziny?
A chciałbyś?
Tak.
No to pewnie, że przyjdę. Pod warunkiem, że mama się zgodzi. Ola, sorry, nie chciałem cię stawić w takiej sytuacji.
Nieważne, możesz przyjść.
Yes, yes!
Ale super!
Yeah! I co, kto będzie dinozaurem? Ja czy ty?
My!
To dawaj!
Nie wiem, co o tym myśleć. To, co zrobił Przemek, jest nawet urocze, ale nie wymazuje przeszłości. Będę musiała z nim jeszcze poważnie porozmawiać, ale to już nie przy Maćku. Skoro on chce dać mu drugą szansę, to chyba ja też powinnam.